Grupy CAFE POETICA w ramach warsztatów #Życie ma sens.
Mam na imię Ola Pliszka.
Ja jestem Julia Kabowska.
Jesteśmy uczennicami 6 LO w Gdańsku i współpracujemy z miesięcznikiem E-Kreatywni. Remi, czy mógłbyś coś powiedzieć o sobie? Pokrótce.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Zacznę od razu od tego, że ze mną jest na scenie Witek Albiński. Będzie grał na harmonijce i na perkusyjnych instrumentach. Ja pochodzę z Inowrocławia, przyjechałem z Londynu, Witek jest z Bydgoszczy. Jesteśmy tutaj, bo żeście nas zaprosili. I tyle mam do powiedzenia. <laughs> Nie, no jest wiele powodów, ale to może później.
Dobrze, więc twoja pierwsza piosenka, Nie jesteś sam, Terapia, jest napisana na podstawie utworu Janka Korczyńskiego. Czy miałbyś coś przeciwko, gdybyśmy najpierw go przeczytały w całości?
Broń Boże.
Janek Jackowicz-Korczyński, Boję się. Boję się, obity jak kulka w bilardzie. Kurczę się i boję się bardziej panicznie. Gdy obok siedzimy, bojąc się razem, z osobna nie całkiem, to boli mniej. Ale kiedy naprzeciw siebie patrzymy w oczy głęboko, nie chwilkę i głębiej, aż do gołej prawdy o sobie, oswojony już nie tak się boję, nie sam. A więc przed nami piosenka Nie jesteś sam, terapia.
Boję się, obity jak kulka w bilardzie, kurczę się i boję się jeszcze bardziej, gdy obok siedzimy, bojąc się razem, z osobna nie całkiem, to boli mniej. Życie ma sens, a terapia to nie wstyd. Podaj mi dłoń, bo najgorsza jest samotność. Życie ma sens, a terapia to nie wstyd. Podaj mi dłoń, bo najgorsza jest samotność.
Gdy obok siedzimy, bojąc się razem, z osobna nie całkiem, to boli mniej. Życie ma sens, a terapia to nie wstyd. Podaj mi dłoń, bo najgorsza jest samotność. Życie ma sens, a terapia to... Podaj mi dłoń, bo najgorsza jest samotność. Podaj mi dłoń, bo najgorsza jest samotność. Dziękujemy, dziękujemy.